Witam wszystkich. Dziś już sobota. Tutaj przy Perkinsie. Zobaczcie, belka zamontowana. Wszystko elegancko. Można ją odkręcić, zdemontować. Będzie przeszkadzała. Nawet tutaj do wszelakich napraw. Zawsze zawadzała, a teraz nie będzie z nią problemu. Także Perkins tutaj też miał mały wyciek oleju. Najrzeliśmy. To jest właśnie tam. No na razie jest ok, zobaczymy. Aczkolwiek tutaj jeszcze chyba od sprężarki też trzeba to najrzeć. Widzę, coś tutaj jeszcze wycieka. To jeszcze sprawdzimy. Odpalimy Forsza. Przejedziemy się kawałek. Ale chciałem wam pokazać, co przybyło na gospodarstwo. Proszę bardzo. Dwie kozy. Wczoraj przywieźliśmy jedną, dziś drugą. Baśka i Mela. No jeszcze muszą się oswoić z nami. Wystraszone. Baśka i Mela. Na razie tutaj koszą. Zobaczymy. Oswoją się. Pryskiwacz tutaj wyciągliśmy. Niedługo będzie oprysk na zboże, na chwast. Tylko tutaj musimy opanować. Nie pokazuje nam ciśnienia ten zegar. A niby jest sprawny. Znaczy no jest sprawny, bo był zdemontowany z tamtego opryskiwacza. Więc działa na pewno. A tutaj opryskiwacz pryskał ładnie, także prawdopodobnie tutaj trzeba dolać oleju, tak? Pod zegar.
Dobra, za chwilę wyjadę lokomotywą. Także widzimy się, jak już będzie odpalona. Dobra, warsztat, znaczy garaż otwarty. Wsiadamy i palimy naszą ciuchcię. Zapaliła. Pięknie. Chodzi elegancko. Idziemy napompować powietrza i wyjedziemy za chwilę. Jesteśmy. Powietrze napompowane. Otwieramy bramę. Jedziemy zobaczyć na pszenicę. Tutaj podeprzemy na razie tą jedną połówkę. Zobaczymy, jak tam pszenica rośnie. Lokomotywa sobie tu ładnie cyka. Co, siadamy i jedziemy pomału. Widzimy się na drodze. Dobra, wydostaliśmy się na drogę. Proszę bardzo, nasza pszenica. Tak wygląda. Tam sobie staniemy w jednym miejscu, popatrzymy, jak powschodziła.
Wygląda całkiem, całkiem. Kilka kamieni mamy do zbioru. Dobra. Ja sobie zawrócę i się zobaczymy za jakiś czas. Dobra, stanęliśmy sobie tutaj. Tak się prezentuje nam tutaj pszenica. Dość ładnie powschodziła, choć gdzieś jeszcze ten jęczmień też wylazł, także nie do końca tutaj dobrze. O, tutaj mamy ścieżkę. Jedną, tutaj drugą. Ale równo ładnie powschodziło, także coś chyba z tego będzie. Choć jeszcze nie wszystko powychodziło, widzę. Zdarzają się, że gdzieniegdzie jeszcze jest. Tak to się prezentuje. Dobra, siadam do ciuchci. Jedziemy do domu. No, mogliśmy tu przyjść pieszo, no ale co to za frajda i śpieszo. Frajda jest jechać traktorem. Więc dobra. Starczy tego dobrego. Fortschritt do garażu. Teraz widać, ok, cofam.
No i dobra, ciuchcia w garażu. Ładnie podjechane, blisko. Zamykamy. Niech sobie stoi. O, tutaj mamy więcej miejsca teraz. Prąd zgaszony, zgaszony. Dobra. Niech sobie stoi i odpoczywa. <laughs> To na razie, cześć. No i widzimy się tutaj już grubo po południu, w sobotę. Stodołę otworzyłem. Jadę tutaj Perkinsem. Tam już sprawdziłem, był przewód od sprężarki do miski. Delikatnie luźny. Kurczę, nie wiem dlaczego, ale dokręciłem. Kozy nasze sobie tutaj leżą. Najedzone, napite. M T Z tam wystawiłem. Wymieniłem tam lampy. Lampę jedną w sumie się przepaliła na starym warsztacie, ale też tam będzie sprzątane po niedzieli. Niech już tam nie stoi. Teraz Perkinsa zabieram, jadę nim do stodoły, a M T Z-em wrócę tutaj na warsztat. Czy Perkins może iść tam? Siadamy i jedziemy. Cyk, prąd jest. Cyka. No jedziemy. Góra do góry.
Uwaga na nowe drzwi. Dobra. Tam się oprze tur do góry. I zgaszony. Tutaj cyk. Prąd gasimy. Nie działa. Wrota zamykam. Zamknięte. No i tu parking sobie będzie stał. Będzie tutaj garażowany w stodole. <clears throat> Tak jak mówiłem wcześniej, już na przyszły rok plan jest przywrócić go tutaj do fabrycznych kolorów. Ten czarny może wycieków nie było widać za bardzo, ale nie wygląda to tak fajnie jak szary. No i ten żółty tutaj jest okrutny. Niby to był kupowany oryginał żółty Ursus. Porażka. Dobra. Widzimy się przy M T Z. No i jesteśmy z powrotem na placu. Kozy znowu żują. Tutaj Iwan czeka.
Dobra, siadamy. Wjeżdżamy. Słyszę tam sąsiada. Kopie ziemniaki. No i cyk. Wyrobimy się? Możemy się nie wyrobić. To wjeżdżamy. Pomału. No i dobra. Tutaj hebel mamy od wyłączenia prądu. Dźwignia ręcznego, dźwignia zmiany biegów, reduktora. Tak jak tutaj widzimy, żółw zając, a tutaj mamy tej głównej dźwigni pierwszy i drugi zakres. Tutaj dźwignię hydrauliki i podnośnika, dźwignia gazu. Tutaj mamy spryskiwacz, światła długie, kierunkowskazy, sygnał. Odpalamy kluczykiem. Tutaj mamy dron, dźwigienkę, o. Została się nam coś. Ostatnio nie była używana. Proszę bardzo, odchylanie kierownicy. To jest akurat dobre tutaj w M T Z. Wtedy można sobie wygodnie wysiąść. Tutaj zwolnienie blokady dolnego haka. Tutaj jeszcze mamy od żaluzji, podnoszenie, opuszczenie żaluzji.
Nie wiem, co tutaj jeszcze omawiać. Jeden z kolegów tutaj podpisał mi pod filmem, abym omówił jak coś jeszcze. Tutaj jeszcze powiem, o, jest załączanie pompy hydraulicznej. Teraz jest wyłączona, do góry jest włączona. Ale zostawimy sobie wyłączoną. Na chwilę obecną mi niepotrzebne. Co jeszcze byś chciał wiedzieć, pisz. Chętnie odpowiem, podpowiem, jeśli będę oczywiście sam wiedział. No wszystkiego również nie wiem. Tak to tutaj się prezentuje. M T Z na warsztacie. W sumie żadnych prac tu nie przewidujemy. Także będzie sobie tu zimował. Chyba że zamieni się tam na chwilę z lokomotywą. Może przy lokomotywie poreguluje to sprzęgło. Aczkolwiek jak będzie ciepło, to jeszcze przy Fergusonie pogrzebiemy. To co? Na dziś to by było tyle. A, jeszcze zapomniałbym. Czekam na odpowiedź w sprawie tłumika. Jak widzicie, jest stary. <clears throat> Tamten jest wysłany na reklamację. W poniedziałek chyba sam zadzwonię, bo nikt się nie odzywa. No to co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.